Witajcie! Znajdujemy się w Olsztynie, a dokładnie w firmie SZKŁOLAND, gdzie zainstalowana jest jedna z naszych maszyn. Co w niej wyjątkowego? A mnogość zainstalowanych akcesorii dodatkowych, które chcielibyśmy Wam pokazać. Lecz na początku zobaczmy, co znajduje się w środku budynku firmy.
Witamy w firmie SZKŁOLAND. Nasza firma zajmuje się obróbką szkła płaskiego, a nasz park maszynowy pozwala na wykonanie każdej obróbki, jaką można wykonać ze szkłem płaskim.
Oto nasza maszyna, a jest nią Global Max piętnaście trzydzieści z trzydziestokonną pompą korbowodową. Używana jest do wycinania specyficznych kształtów w szkle oraz narzędzi pomocniczych w zależności od potrzeb produkcyjnych. Zainstalowano automatyczny podajnik ścierniwa B G H pięćset zaprojektowany przez firmę Jet System. Pozwala on na dostarczenie garnetu w sposób ciągły, bez konieczności zatrzymywania maszyny. Stacja uzdatniania wody. W tym temacie zapraszam na jeden z naszych filmów, gdzie dokładnie opisujemy to urządzenie.
Firmę omax wybraliśmy ze względu na wzorowe opinie na rynku oraz na super obsługę przed- i posprzedażową.
Firma stawia na ekologię, więc posiada zamknięty obieg wody. Dlatego kolejnym akcesorium, które zostało zainstalowane, to przelewowy zbiornik osadowy, tak zwany kaskadowy, który składa się z kilku komór, gdzie woda się przelewa, a drobinki garnetu osadzają się na dnie. To rozwiązanie zwiększa kilkukrotnie żywotność filtrów w systemach obwodu zamkniętego. Kolejnym ciekawym elementem jest niskociśnieniowa instalacja odwróconej osmozy. Aby zrozumieć odwróconą osmozę, należy najpierw zrozumieć pojęcie osmozy. Podczas naturalnej osmozy woda przepływa z mniej stężonego roztworu przez przegrodę półprzepuszczalną do bardziej stężonego roztworu soli, do czasu, gdy stężenia po obu stronach przegrody nie wyrównają się. Odwrócona osmoza wymaga ciśnienia zewnętrznego w celu odwrócenia naturalnego przepływu osmotycznego. W miarę stosowania ciśnienia do roztworu soli woda przepływa z bardziej stężonego roztworu soli przez przegrodę półprzepuszczalną. Przegroda odwróconej osmozy posiada cienką mikroporowatą powierzchnię, która odrzuca zanieczyszczenia, lecz przepuszcza wodę. Przegroda odrzuca od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu pięciu nieorganicznych substancji stałych. Dzięki tym systemom zwiększamy produktywność i przedłużamy żywotność podzespołów maszyny, co przekłada się na koszty utrzymania. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!